Siema, jestem Klapioczek.
A ja Grubson.
Ukłoń się ładnie. Ukłoń się. <laughs> No, dobra. To będzie nasz taki let's playek Minecrafta 1.0.0. Tak, pełna wersja. Co ty mi rzuciłeś? Daj mięsko. O, dzięki. Dobra, więc zaczynamy. Od czego zaczniemy? Jakieś drewienko, coś? Czy?
No, chyba drewna i domek.
Domek? Z desek może taki na początek sobie zrobimy. Czy idziemy szukać terenu? A dobra, walić to. Dobra, ścina jakieś drzewko tam. Jakiegoś workbenchika sobie zrobimy. Gdzie jesteś? Ej, Grubson. Grubson.
Co?
<laughs> Gdzie jesteś?
Obok ciebie.
Aha, siema. Ej, poczekaj. Może zrobimy takie cięcie, ja zobaczę, czy wszystko dobrze się nagrywa, okej?
Dobra.
Dobra, nagrywam dalej. Ty, o, sadzonkę masz? Po co mi to? A dobra, niech ci będzie. Dobra, ścinamy. Albo nie, stój. Dobra, zrób sobie workbencha. Myślę, że tyle wystarczy. Uj, sorry, oddaj to. Dawaj to. Dobra, dobra, wystarczy, starczy, starczy. Zrób sobie workbencha. I stój, zrobimy sobie jakąś pierwszą jamkę, czy może z drewna od razu.
Nie ma, albo w jakiejś jaskini.
Jaskini? No dobra, ale czekaj, najpierw trzeba jakiś znaleźć fajny, fajny teren. Tam jest stalowa lowa, dobra. Ale fajne się światy generują, nie?
No.
Jesteśmy w lasku. Ty, ej, a stój, tu można czarować teraz, nie?
No.
Ty, kolego. To może być fajne. Poczekaj, achievement.
I są nowe na F3, zobacz sobie.
Co jest na F3?
Inaczej jest o wiele.
Ale co jest na F3? O, czekaj. The end? A, bo to jest ten, końcówka jak smoka pokonamy. Dobra, na F3 tak. Wow. Aha, renderowanie i te sprawy. O, nasz seed, 1, 2, 3, 4, 5. Dobra, nieważne. Chodźmy może, pójdźmy, gdzie pójdźmy? Czekaj, gdzie jest słońce? Tam jest zachód, to idźmy na zachód, chodź.
Świnie!
Ej, jedna moja.
Moje dwie.
No. <laughs> Ej, tu są cztery.
I twoje też dwie.
Dobra, niech ci będzie. Chodź tu, man. Oj, tam jest ich więcej.
Ole, tam świń jest! Patrz to!
Kurde, czekaj. No. Ej, ty stój, nie zabijaj, nie zabijaj ich! Stój! Bo ja zapomniałem, że teraz jak się świń zabije, to one się już nie odnawiają.
Więc trzeba będzie jakąś świnię i potem będziemy ją hodować. Dobra, na razie zostaw. Na razie mamy żarcie. Nie trzeba. Zostaw je, zostaw je. Niech żyją sobie własnym życiem. Oj, czekaj, bo sprintem biegłem i sobie zmarnujesz życie.
Ej, będzie trzeba ten posiać i zrobić te.
Co? Chlebek?
No, nie chlebek.
A co?
Słomę i dać tym świniom. Albo owcom, albo krowom się rozmnożą.
To się tak... A <laughs> to się tak da?
No.
Skąd wiesz? Bo ja gram w 1.1, znaczy 1.0.0, gram tak wiesz, na sucho jeszcze, nic o tym nie czytałem, a nic.
No.
O, świat się renderuje. Wow.
Ja sobie ściągnęłem ostatnio.
Ej, u ciebie też się tam świat renderuje? Znaczy generuje ogólnie.
Nie, ja sobie lecę. I nic się nie robi.
Ej, stój, czekaj, bambusy sobie...
Trzeba SpongeBoba poszukać.
SpongeBoba? Aha, ci chodzi.
No.
Oj, czekaj, lag.
W wodzie są.
Ej, mam laga.
Ja nie.
Ej, uderz mnie.
Haja!
Dobra, dobra, stój. Stój, stój, stój. Dobra.
O lol.
Zaraz wracamy, naprawię.
Co?
Dobra, jestem. Czekaj, ja sobie dynię zbiorę, nie wiem jak ty.
Nie ma tu dyń. Ty, są dynie.
No jak nie ma dyni?
A u mnie nie ma.
Ej, też... U mnie się pojawiły <laughs> przed chwilą. Kurde.
Za chwilę też wejdę, poczekaj.
To wiesz, przez wersję 1.1. O, Grubson. Aha, gramy bez żadnych pluginów. No bo po co?
No.
Chodź, Grubson, ej. Ej, to jest rzeka, nie? Rzeczka. Zbudowałbym coś po...
No, rzeki są i jeziora.
No, to już było w 1.8.1. O, zapałka.
O, klej! Chodź, klej zbieramy.
Jest?
No, tu.
To czekaj, jak będziemy budować jakiś domek. To się, rozumiesz, zbierze.
Trochę tego jest.
O, ale wolno. Dużo tego tam masz?
8, za chwilę będę mieć 12.
Dobra, czekaj, ja idę. Ej, nie mogę powietrza wziąć. Dobra. Łyknę powietrza trochę.
Masz jeszcze tam coś, bo ja już nic.
Tak, ja mam jedną tutaj jeszcze, że tak powiem, bryłkę. Jeden klocek. Dobra, idziemy, czekaj, bo się zgubimy.
Ale głębokie.
Dobra, nie patrz na to, chodź idziemy.
Stoisz w miejscu.
No jak stoję w miejscu? To ty stoisz w miejscu. Takie lagi są? Nie dowierzam. Kolego! Ej, Grubson.
Pod wodą jesteś.
No jak jestem pod wodą? Ty jesteś pod wodą, wyjdź ty pod wodą. Wyjdź, no. Ej, chodź. Wyszedłeś z gry?
Co?
No daj, wychodź, ej, tu jestem. Gruby, chodź.
Lag była.
No, <laughs> była. No możliwe bardzo, no ale nie wiem, czemu tak się laguje, naprawdę.
Gdzie ty jesteś?
Tu już idę dalej.
Normalnie speeda takiego dostałeś.
Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś. Ej, obróć się. <laughs> Siema. Ej, no naprawdę nie wiem, czemu takie lagi.
O, wilki! Olech, o ja. No tu trzeba przyznać, że ich jest dużo.
Gdzie ty jesteś? No tam jest. Gdzie idziemy?
No za mną.
No to prowadź.
Ej, kolego. A ty gdzie jesteś?
Stoję tam, gdzie stałem. O, gdzie ty teraz jesteś? Ja jestem koło wilka.
Którego? <laughs> Tu jest dużo wilków.
Wilków, o! Na środku wilków. O, jestem, o.
O, siema, chodź.
Noc się robi.
Kurde, w tym odcinku będzie dużo cięć, bo coś czuję, że jeszcze zaraz zrobię cięcie, żeby zobaczyć, ile do końca nam zostało czasu. Dobra, chodź, szybko dojdziemy jak najdalej przed nocą i zrobimy taką jamkę. Mam nadzieję, że trafimy na jakieś fajne, wiesz, górę, coś takiego.
Ale lak!
Lag? Znowu?
Wpadłem na sam dół.
Czego?
Nie wiem, jakaś dziura była.
<laughs> To poczekaj, ja może znajdę już jakieś miejsce. O, jaskinia. O, góra to jest chyba nawet. Ale mała. Dobra. Zrobię jakąś pierwszą norkę i po tym skończymy. Naprawdę to jest dużo, dużo zamieszania w tym odcinku. Ja nawet kilofa nie zrobiłem. Dlatego coś czuję, że ta pierwsza norka będzie z piasku, taka zwyczajna. Gdzie jesteś?
Stoję pod drzewem.
Aha, a wy, masz...
Poczekam, aż się świat zrobi.
Aha, to weź zrób lepiej rekonekta.
O, creepery już widzę.
Ta?
No, w jaskini jakaś.
To może dla własnego dobra ja się zamuruję.
A gdzie jesteś?
Trudno wytłumaczyć.
To ja się lepiej też zabuduję.
Zamuruj się. To jest dobry pomysł, a ja nawet się teleportować nie mogę. <sighs> Dobra, no to co, czekam następnego dnia, tak?
Niestety.
Ja już sobie zrobię już sobie workbencha może jakiegoś pierwszego kilofa.
Ale ciemno, nic nie widzę. Halo?
Co?
Nic nie widać. Ludzie, a woda się do mnie wlała.
Nie widzisz? No to niezłe tam masz ekscesy. Co ja chciałem? Kilofa drewnianego? Dobra, słuchaj, bo ten odcinek naprawdę jest trochę dziwny. Zakończymy go teraz, chyba że jeszcze nam zostanie... Albo nie, zakończymy go teraz i w drugim odcinku już zaczniemy tak bardziej pracować. Rozumiesz sobie, opracujemy, co będziemy robić. Więc do następnego odcinka. Na razie.